Dzień dobry, witam serdecznie. Druga część spotkania z bieżącą analizą techniczną, czyli sięgamy po instrumenty surowcowe. To jest czas zarezerwowany na godzinę 12. Zaczniemy dzisiaj od lewej strony, czyli tym razem od pszenicy. 1050 to jest potencjalne wsparcie, o którym ja już mówię od dłuższego czasu, szczególnie w połączeniu z oporem 1130. Notowania ugrzęzły w tym zakresie. Tym samym też trzeba wziąć pod uwagę, że to może być dalej kontynuowane. Z kluczowych albo ważnych wartości wymieniłbym jeszcze 940. To jest też dawno przełamany opór, który mógłby się zamienić we wsparcie, szczególnie w kontekście tych wyższych interwałów. Jak na razie notowania podążają w myśl wstęg Bollingera, czy też wstęgi Bollingera podążają za poszczególnymi ruchami cen, ale notowania raczej koncentrują się w górnej połowie tego wskaźnika. Cukier 19,50. Po raz kolejny przywołuję tą cenę. Była szansa, żeby kontynuować ten mini trend wzrostowy opisany tutaj niebieską linią. Ja przypomnę, że cały czas w wyższym kontekście, w wyższym interwale taki trend można byłoby interpretować, szczególnie jeżeli spojrzy się na 17,80, to jest niebieskie wsparcie. To stąd rozpoczął się ostatni właśnie seria wyższych szczytów i wyższych dołków, a 19,50 miało szansę być kandydatem na taki dołek, żeby właśnie stąd rozpocząć kolejny serię białych świec. Tak się nie stało, jest przełamanie, jest retest od drugiej strony, więc trzeba się liczyć, że ten górny cień na bieżącej świecy podchodzący pod 19,50 może zwiastować nam próbę zepchnięcia notowania albo na 18,50, albo na 17,80. To są dwa najbliższe możliwe wsparcia, które należałoby brać pod uwagę. Kawa 215 to jest obszar, który przypomina o sobie. Tutaj mieliśmy lokalne dołki. Ja postaram się to może to pokazać w jakimś przybliżeniu, chociażby na wykresie godzin, na wykresie dziennym. Widać, że ostatnia sesja była koloru białego. Bieżąca, jeżeli by się utrzymała w tym kontekście, w jakim jest, czyli całkowicie jest właśnie wzrostowa, no to ten układ trzech bieżących świec można byłoby nazwać gwiazdą poranną, co dawałoby szansę na to, żeby no, uwzględniając to wsparcie 215 spojrzeć w stronę 230, a może nawet w stronę nowego szczytu, ponieważ no, fakt, że 215 jest bronione, to jest jeden z ostatnich wsparć tygodniowych, a tym samym też ten trend wzrostowy ma szansę być kontynuowany. To, co na pewno wzbudza tutaj pewną uwagę, to jest średnia krocząca, która notorycznie jest przecinana, mam na myśli czerwoną, przecinana przez wykres ceny. Coś, co wcześniej się nie zdarzało przez długie miesiące, sugeruje to, że ten ruch trendowy on znacząco wyhamował. I to widać, że mniej więcej od października nie mamy ani przełamanego z sukcesem oporu 250, ani nie mamy nowego dołka poniżej 215, nie licząc tam jakichś lokalnych naruszeń. Więc dopóki ta sytuacja się nie zmieni, no to będziemy musieli te dwie ceny w sposób szczególny traktować. Koton 140 to był opór wyższego rzędu. Mieliśmy strukturę korekty pędzącej, czyli dwóch nachodzących na siebie korekt o podobnej długości. To przekłada się oczywiście na właśnie pędzący ruch wzrostowy, no bo taka też jest nazwa, czy też taki jest wydźwięk z tego układu. Wyższe szczyty, wyższe dołki nie pozostawiają najmniejszych złudzeń, to jest stroną dominującą. Ja kolejny poziom jako przystanek dla białych świec mam chyba w okolicach 155, tak, zgadza się. No to jest efekt analizy wyższego interwału, więc dopóki się tutaj nic nie zmieni, no to patrzymy cały czas do góry i traktujemy przeceny jako ruchy korekcyjne, zakładając, że wzrosty mogą być dalej kontynuowane. Srebro. 23 jako wsparcie przełamane, nie ma jakichś większych chęci na to, żeby wyciągać srebro nawet w okolice 23,80, już nie mówię o 24,70, więc otwiera się droga do jednego z kluczowych wsparć, które są widoczne szczególnie na wykresach tygodniowych i dziennych. Mam tu na myśli przedział 22, który został później rozszerzony do 21,40. To jest wsparcie, które funkcjonuje od roku 2020. Jeżeli cena tam dotrze, no to ja będę coraz częściej też sięgał do czerwonego obszaru, czyli dawnego oporu 18,50, który no, prosi się o to, żeby został przetestowany. Sporo czasu upłynęło, głównie za sprawą poziomu 22, czy też uporu podaży w tym miejscu. Notowania nie były w stanie zejść niżej. No zobaczymy, jak to tym razem będzie. Na pewno to, co podlega szczególnej uwadze, to fakt, że mamy ciągłość serii czarnych świec, właściwie korekt nie ma w ogóle. Jeżeli miałbym szukać jakichś podobieństw, to zwracam uwagę, że ta faza, mimo że jest bardziej rozbudowana w czasie, ale jest podobna na przykład do tego ruchu rynkowego z sierpnia 2021. Wtedy w 4 dni notowania pokonały całą przestrzeń od 26 do 22. No i może być teraz podobny scenariusz właśnie z tym związany. Wtedy mieliśmy korektę o znacznej długości, czyli powrót w okolice 24,70, więc jeżeli wcześniej żadna korekta się nie pojawi, to może się okazać, że i tym razem ta sytuacja się powtórzy. Złoto. Sięgamy niższych wartości. Ja przypomnę, że 1890 to był poziom, który był systematycznie broniony od dobrych kilku, jeżeli nie kilkunastu tygodni. W tej chwili, jeżeli cena close pozostanie Mniej więcej w tych obszarach, no to mamy przełamanie 1890, tam już jedna próba była, to jest końcówka zeszłego tygodnia. 1860 to jest wsparcie na pewno, na które ja zwrócę uwagę, ale to jest efekt mierzeń czy też analizy na tygodniowych. Spadki poniżej 1860 w tych skalach oznaczałyby skierowanie wzroku w stronę 1760, co uwiarygodniłoby coraz bardziej tą pomarańczową strefę oczywiście jako obszar tworzenia się formacji podwójnego szczytu. Zdobywanie kolejnej przestrzeni przez podaż dawałoby coraz większą perspektywę, żeby sięgać na coraz niższe wartości. <clears throat> Także jak na razie zobaczymy sobie, czy ten kształt utrzyma się do końca dzisiejszej sesji. Miedź. Bez większych zmian, jeżeli chodzi o ostatnie 2-3 dni. 9700 jako wsparcie się dość mocno broni, aczkolwiek wszystko jest koloru czarnego, więc chyba tutaj posiadacze długich pozycji nie mają łatwego zadania, bo nawet jeżeli próbują wypchnąć notowania chociażby o kilka dolarów, to zaraz wszystko jest spychane do dołu. Może to być zapowiedzią, że ta żółta strefa stanie się łupem posiadaczy krótkich pozycji, a w konsekwencji trzeba będzie skierować wzrok w stronę na przykład 9100 czy 8700. Takie scenariusze ja już dawno przywoływałem, szczególnie w okolicach końcówki roku, kiedy notowania tutaj właśnie, gdzie jest linia pionowa, wyszły z obszaru powyżej 9700, testując go od dołu, co miało miejsce na przykład w okolicach 8 grudnia, potem jeszcze raz w okolicach 4 stycznia. To się nie udało, notowania wystrzeliły i zrobiły nam nowy wyższy szczyt minimalnie, ale mimo wszystko tam w okolicach 10700. W tej chwili kolejna szansa, żeby z tego ruchu bocznego zrobić coś więcej niż tylko ruch boczny, ale wymaga to trochę więcej cierpliwości. Ropa wti. Rysowałem trójkąt, gdzie szczyty były w ujęciu spadkowym i płaska podstawa. No, wygląda na to, że linia, którą tutaj rysowałem, może stać się wewnętrzną linią trendu, jeżeli oczywiście notowania ją zarespektują. W tej chwili zaczęłyby się wzrosty gdzieś w okolicach 100 dolarów za baryłkę. Patrząc z perspektywy poziomych stref, a ja jednak wolę opierać się na tych, no to na pewno zwraca uwagę, że cena nie pozostała powyżej 104. To była potencjalnie mała trampolina do tego, żeby wypchnąć wartość ropy wti na wyższe poziomy. Cena zeszła niżej. Do 98 jeszcze mamy daleko jako wsparcia lokalnego. Ja jeszcze bym się chwilę zastanowił nad czymś, co w ostatnim czasie się uwypukliło. Niestety, ale brak konkretnego trendu narzuca nam też pewne perspektywy wynikające właśnie z tych mniejszych ruchów rynkowych, czyli im bardziej on jest zacieśniany, im bardziej on jest boczny, tym więcej możliwości się tworzy. Okolice 101 dolarów, jeżeli Państwo dokładnie prześledzilibyście zachowanie ceny w tym niebieskim obszarze, to widać ewidentnie, że tutaj sporo tych dołków się w ostatnim czasie pojawiło, więc kto wie, czy to cofnięcie to nie jest właśnie próba powrotu do początku ostatniego swingu wzrostowego, ale o tym dowiemy się w momencie, kiedy 104 będzie przełamywane. To będzie wtedy wiadomo, że rzeczywiście, że ten impuls wzrostowy tutaj się będzie napędzał, a w tej chwili mamy tylko jakąś jedną większą korektę, bo jest ona rzeczywiście sporych rozmiarów. Ropa Brent 108 przez chwilę było naruszone, bo tam jest kwestia jednego dnia, mowa o 29 kwietnia. Potem notowania się załamały, kierując się w stronę 103 i to jest najbliższe możliwe wsparcie, więc jeżeli ktoś zakłada wzrosty, czy też wyjście górą z tej formacji trójkąta, która jest bliźniakiem tego, co było na ropie wti, to na ropie Brent 103 właśnie taką trampoliną może stać się po to, żeby ropa gdzieś tam dalej zyskiwała na wartości. Ja przypomnę, że ogólnie surowce i towary to jest temat, który z jednej strony nie jest trudny, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o analizę i takie poziomy, ale z drugiej strony no, trzeba na pewno na bieżąco śledzić wszystkie informacje fundamentalne, geopolityczne, także mam tu na myśli ten konflikt, bo no, intensywność tych informacji też będzie bezpośrednio wpływała na ruchy rynkowe, tak? Więc co z tego, że my możemy analitycznie sobie wskazać kluczowe poziomy, ale jakieś informacje, które się napłynie, może drastycznie zmienić kierunek ruchu ceny i wyznaczyć na przykład tam nową tendencję na kolejne dni czy też tygodnie. Także mimo wszystko starał się będę tutaj Państwa ukierować, żeby szukać sobie też i szerokiego obrazu w przypadku akurat tego segmentu rynku. Z mojej strony to tyle. Tradycyjnie na koniec informacja o ostrzeżeniu o ryzyku. Warto z nią się systematycznie zapoznawać. My tu oczywiście aktualizujemy też liczbę rachunków, które odnotowują straty w danym kwartale. Także to też możecie Państwo takie statystyki sobie robić i śledzić. Z mojej strony to tyle. Przynajmniej na chwilę obecną zapraszam na godzinę 15 na indeksy. Dziękuję, do usłyszenia.